Hello, z tej strony Peter, a dzisiaj to jest odcinek, w którym, jak wiecie, mamy milion śniegu i jak myślicie, co kupiliśmy? Wiem, że to już jest po update'cie i dodali tutaj, jak widzicie sobie tego Snowmobile'a, na którego jeszcze mi nie stać, trochę sobie zbierałem, ale kupiłem Gradera, tak dokładnie. Jeszcze miałem mniej więcej tego farta, że nie kupiłem go za milion, tylko kupiłem go za osiemset tysięcy przed update'em, bo kosztował osiemset tysięcy, po update'cie kosztował milion, czyli dwadzieścia minut po tym, jak go kupiłem. dwadzieścia minut tem-, temu kosztował jeszcze osiemset tysięcy, a więc patrzcie, zrespimy sobie naszego Gradera i pokażę wam, jak to wszystko działa. Mamy Gradera, tak dokładnie mamy Gradera, a tutaj sobie K dwa jeździ na sobie, na tych tutaj, jak widzicie, <laughs> sankach, żeby można było tam przejechać, bo tylko one można jakby nimi przejechać. Nie spamcie mi teraz na TeamSpeaku, please. E, proszę nie spamić na TeamSpeaku. No, dobra, a więc to taki, pa-, patrzcie jak to jeździ, bo przed update'em jeszcze to było jakby bardziej spektakularne w tym, że ten silnik nie oddalał, nie odnawiał tak szybko i to wszystko można było zebrać, ale widzicie, czterdzieści tysięcy, a to zbiera, patrzcie, całą ulicę, tylko to się jakby odnawia, nie? To on zbiera naprawdę całą ulicę, tylko to się odnawia. Bo teraz tak to działa, tutaj K dwa wypadł, nie przeszkadzaj, ja tu odcinek robię, idź sobie tam do swoich montainów, widzicie, on tam jedzie? No i wjechała, my tam nie możemy wejść ani wjechać. czterdzieści tysięcy, zabierzemy sobie na to, jak widzicie, to jest szybkie, dwadzieścia trzy na godzinę, ale no jednak możecie sobie tutaj kupić tego dwa x Vehicle Speed za Robuxy i wtedy będzie bardzo to szybko też jeździć. I jak przypominam, że jeden śnieg to jest jakby cztery, cztery, jeden tysiąc, jeden po prostu, Jezus, jeden śnieg to jest jeden taki zwykły, jeden hajs, no więc czterdzieści tysięcy dostajemy za napełnienie tego. A więc to by było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz i subika, jeśli jeszcze nie subujecie, możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, ee, żeby, no bo dzwoneczek, żeby tam, wiecie, otrzymać powiadomienia, że kolejny filmik, że to wie, wiecie, gites, gites, nie, tam, tam. A więc to było na tyle. Ee, jeżeli wam się spodobał odcinek, łapeczka w górę, tak jeszcze raz przypominam, ee, i, i, i pa pa!